Przemyślałem to i uznałem, że nie mogę pełnić funkcji przewodniczącego. Dlatego zdecydowałem się wystąpić z samorządu szkolnego. Ale chciałbym zaproponować kogoś, kto na tym stanowisku sprawdzi się dużo lepiej niż ja. Proponuję Eni.
Co?
Ona ma siłę, ducha i odwagę, jakich tutaj potrzeba.
Nie, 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 ja nie chcę.
Panie King, proponuję rozpisać nowe wybory. Zgoda?
Oczywiście. Alan wystartuje w nich przeciwko tej dziewczynie.
O tak, muszę powiedzieć, że ten dzieciak potrafi zainspirować. To przywódca. Urodzony lider.
Tak, zawsze mówi prawdę. Nigdy nie manipuluje, dlatego wszyscy go szanujemy.
Tak, trzeba mówić prawdę. Trzeba być uczciwym i asertywnym, jeśli oczekuje się od innych szacunku. Inaczej pomiatają człowiekiem.
Jesteś na mnie zła? Myślałem, że się ucieszysz.
Ty myślałeś, więc już więcej nie myśl. Po prostu spytaj mnie, czy czegoś chcę, czy nie.
Nie wiem, myślałem, że to najlepszy sposób, że...
Najlepszy, żeby ratować skórę, tak? Ty oczywiście myślisz tylko i wyłącznie o sobie. Inni nic cię nie obchodzą. Jak możesz stawiać mnie w takiej sytuacji?
Czekaj, ty postawiłaś mnie w takiej samej.
Nie takiej! Ja nie jestem oszustką, która udaje przed wszystkimi inną osobę!
Jest druga strona medalu. Dzięki temu oszustwu mieliśmy szansę się poznać.
Och, tylko nie próbuj mnie czarować! I nie zmieniaj tematu!
Eni, wszyscy na ciebie zagłosują.
Ale ja nie startuję.
Co? Przecież musisz. Tylko ty jesteś równie dobra jak Jake. No i będziesz pierwszą kobietą, która zostanie przewodniczącą tej szkoły. Wszyscy chcą na ciebie głosować.
Jeśli nie robisz tego dla mnie, zrób to dla dziewczyn z tej szkoły.
Dobra, startuję.
Tak. Czułam, że się zgodzisz. Zaraz wszystkim powiem.
Przestań! Nie masz zielonego pojęcia, jaka jestem na ciebie wściekła. Nie zbliżaj się do mnie!
Alan, masz wielką szansę wygrać wybory. Ona nie ma doświadczenia. Nie jest liderką, nie ma żadnych szans.
Ty chyba nie doceniasz Eni.
Proszę cię. Eni, Eni, Eni. Przestań, teraz już wiemy, co chcą usłyszeć, więc wystarczy, że to powiesz. Musisz udawać szczerość i kłamać jak mistrz.
I co miałbym powiedzieć?
No na przykład powiedz im, że masz już dosyć ojca, że jestem tyranem i niszczę tę szkołę, że nie możesz ze mną wytrzymać.
Bo to właściwie prawda!
Co?
Eni.
Słuchaj, jeśli chcesz mnie namówić do rezygnacji, to daruj sobie, bo będę startować i wygram.
Tak, wygrasz. Szanuję cię i podziwiam. Takiej osoby nam trzeba. Ustąpię ci miejsca.
Dobra, jak tam chcesz.
Ja tutaj haruję jak wół na twoje zwycięstwo, a ty rezygnujesz i dajesz jej wygrać?
Ja nic na to nie poradzę. Kocham ją.
Wie pan, on pewnie poszedł do sklepu. Na pewno wszystko się ułoży. Blake, skarbie! Wróciłeś! Widzi pan, on wrócił.
Tak, już ci lepiej?
Chcemy ci wybaczyć i zapomnieć o sprawie, ale przydałyby się przeprosiny.
Nie przyszedłem przepraszać. Raczej na odwrót. Ten szampon jest groźny. Drażni skórę. Dobrze wiesz.
No może nie jest najlepszy, ale na pewno też nie najgorszy.
Ale ja jestem najlepszy. Nie firmuję rzeczy, które nie są wystarczająco dobre.
Dobra, niech będzie. Pozwę cię za złamanie umowy.
Nie!
Nie! Blake, proszę!
Tak, skarbie, nie potrzebujemy skandalu. Po prostu musisz wystąpić w tej reklamie.
Nie zrobię tego i koniec. A wy, drodzy przyjaciele, uważajcie. Będę miał na was oko.
Możemy świętować, bo wygrała Annie! Woo!
Wanna see the world that I've been told about. If I lose my step, I know I'll sort it out. Gotta make a move, I'm not giving up. Gotta find the strength within somehow. I never really dared, but I've made up my mind. I stand on my feet, I'm headed for the sky. 'Cause today's a new day, I'm spreading my wings. I give up the fears that have held me away. I'm willing to try, I'm eager to see the future looks like a dream that it would be. 'Cause today's a new day, I'm spreading my wings. I give up the fears that have held me away. I'm willing to try, I'm eager to see the future looks like a dream that it would be.
Nie wierzę, że po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, tak mi się odwdzięczasz. Ale ty taki jesteś, jak twoja matka. Mierny, nieodpowiedzialny, frajer bez ambicji. Przestań, co ty robisz? No nie po oczach.
Więc jestem frajerem jak mama? A może beksą, mięczakiem? Jak ty, tato, he?
Jakieś wieści?
Sprawy idą dobrze, panie Fink, gorzej ze mną. Proszę mnie słuchać, bo powiem prawdę. Dobra?
Przepraszam cię najmocniej.
Dzisiaj ktoś nauczył mnie pewnej bardzo ważnej rzeczy. Umiem wyznaczać granice, potrafię być uczciwy i wiem, że zawsze powinniśmy mówić prawdę, nawet jeśli zaboli. I prawdę mówiąc, proszę pana, mam już dość tego, jak pan mnie traktuje, wykorzystuje i bez przerwy mną pomiata. Ale to już przeszłość. Ach, było tak blisko.
Przepraszam, Skate. Jeśli już mówimy sobie prawdę, to musisz wiedzieć, że jesteś najgłupszym, najgorszym i najmniej użytecznym pracownikiem, jakiego kiedykolwiek miałem. Masz już dość prawdy, czy... No. Mógłbym cię nawet zastąpić krzesłem. A i tak pracowałoby lepiej niż ty. Bardzo blisko. <laughs>
Zawsze kochałam twoje piosenki i zawsze uważałam, że jesteś taki przystojny i w ogóle. Ale teraz jestem pod wrażeniem, jaki odważny i uczciwy się okazałeś. Mówisz prawdę, choćby nie wiem co. <laughs>
To zdałem twój sprawdzian?
Na szóstkę z plusem.
Eni, musimy pogadać. To chyba jakieś kosmiczne nieporozumienie.
Nieporozumienie, no jasne. Teraz, jeśli chcesz się ze mną spotkać, musisz się umówić z Palomą, moją sekretarką.
Przestań, chyba przesadzasz.
Dosyć. Od teraz rozmawiam z tobą tylko o sprawach szkoły i traktuję cię tak samo jak wszystkich innych uczniów. Dziękuję.
Najważniejsze jest być uczciwym wobec samego siebie. I choć szczerość czasami nie przychodzi łatwo, to zawsze jest najlepszym wyborem.